Chwilką jakoś się no, z, z, ściemniło. Chyba będę musiała co chwila naciskać, żeby nie zniknąć z ekranów. Ale mam nadzieję.
Tak, tak czasami jest. To chyba już pomału możemy zaczynać, bo jest nas dziewięciu.
Tak.
No to ja dzisiaj goszczę na dzisiejszym wywiadzie goszczę Ałbenę Grabowską, która, jak znając ją, napisała książkę Stulecie Winnych, co bardzo chyba moi tutaj obserwujący czekali na ten wywiad, bo na przykład moi obserwujący nawet mają po sześć lat i piszą codziennie do mnie, kiedy będzie Ałbena Grabowska i normalnie, jakby to powiedzieć, tak.
Nawet sześciolatki? Aż mi się wierzyć nie chce, że sześć.
Chyba dzisiaj będą oglądać nasz wywiad, co wspomina, wspominały. Jeszcze na razie nie dołączyły, ale za chwilę dziś dołączą. No i co jeszcze jeszcze tutaj powiedzieć? Napisała Pani w ogóle przepiękną książkę, którą tutaj mam. Mam tutaj dwie części. Pierwszej jeszcze nigdy nie może dostać u nas, jak to powiedzieć, bo wszystko zostało wykupione. Chyba najbardziej y, podobają mi się wszystkie, lecz tej jeszcze do końca nie przeczytałam, bo nie chcę zdradzać czwartego sezonu, a wiem, że coś na końcu się tam znajduje, co już mi podpowiadały.
No na pewno tylko, że możesz spokojnie przeczytać, bo w czwartym sezonie będzie dosyć spore odejście od, od fabuły książkowej, więc myślę, że bez, bez szkody dla, dla, dla treści książki możesz się z nią zapoznać. A później sobie porównać, jak, jak bardzo duża różnica może być więc między pierwowzorem literackim, a tym, co później oglądamy na ekranie.
Tak. Ja na przykład zaczęłam czytać połowę i tam, gdzie już zaczyna się czwarty sezon, to mówię, a nie, lepiej zostawię i przeczytam po wypuszczeniu odcinków serialu. Więc będzie to niespodzianka. Co by tutaj jeszcze powiedzieć? W tym właśnie było pytanie, czy pojawi się czwarta część książki. Na to bardziej te dzieci zwracają uwagę, jak wczoraj prowadziłam wywiad, bo było dużo zapytań właśnie, czy będzie czwarta część książki, bo na końcu pojawiły się trzy kropki, więc może coś się może pojawić lub nie.
Czwarta część tak jakby książki, taki dalszy ciąg, pojawiła się w postaci opowiadań rozwijających wątki ze Stulecia Winnych. Opowiadania ukazały się w dwa tysiące osiemnastym roku i o ile sześć pierwszych dotyczy pierwszego i drugiego tomu, o tyle dwa ostatnie już są związane z trzecim tomem, a zupełnie ostatnie opowiadanie opowiada o dalszych losach rodziny Winnych, którzy już, już praktycznie pozmieniali nazwiska i już winni już praktycznie nie zostali.
Ale można sobie przeczytać. Natomiast jako, jako czwarty tom wybrałam zupełnie nietypowo inną historię, mianowicie wydałam prequel, czyli historię, która wydarzyła się przed pierwszym tomem. I ta książka nazywa się Początek i tak jak sama nazwa wskazuje, mówi o, o początku powstania rodziny Winnych, kiedy Zdun, Antoni Winny, przyjeżdża do Brwinowa i tam podoba mu się bardzo pewna panna Bronisława, walczy o nią, w końcu żeni się z nią. Co z tego wynika, niby możemy wiedzieć, bo są dalsze trzy tomy, ale nie do końca znamy szczegóły. Pewne sprawy zasygnalizowane w pierwszym tomie są bardziej rozwinięte, wyjaśnione właśnie w prequelu. I też się znajdują tam wydarzenia historyczne, mianowicie powstanie styczniowe, którego Bronka oczywiście nie pamięta, bo była mała, ale echa tego powstania, te wydarzenia, które wtedy miały miejsce w Brwinowie i okolicach, bardzo zaważają na życiu bohaterów. Także dalszego ciągu jako takiego nie będzie, chyba że uznać za to opowiadanie ostatnie, Sylwester dwa tysiące siedemnaście, natomiast jest prequel.
Tak, bo na przykład wczoraj na, prowadziłam takiego live'a, gdzie pani dołączyła i na chwilę ta rozmowa ucichła, żeby nie zdradzić wątku, co dzisiaj, jakie pani będzie miała pytania, ale pani trzech pytań od moich widzów nie wie, bo to miała być niespodzianka, dlatego wczoraj jak pani dołączyła, to my na chwilę ucichliśmy i jak pani znikła, to zaczęliśmy kontynuację tej książki, bo właśnie to pytanie pojawiło się wczoraj i nad tym się długo zastanawialiśmy, bo prawie dziewięćdziesiąt minut.
To nawet nie wiedziałam, że tak mogłam zepsuć całą niespodziankę.
Ale na szczęście pani nie wiedziała tego pytania, więc jakby powiedzieć, teraz tutaj są y, też sprawczynie, moje przyjaciółki, które wczoraj mnie tak wypytywały o tą książkę, więc jak pani dołączyła, to tak zaczęliśmy, zmieniliśmy temat i jak pani znikła, to już nam ten, to już pomału zaczął, z powrotem temat wrócił. Więc zdążyliśmy spojrzeć, że pani dołączyła, ale to dzisiaj niespodzianka była, więc będą jeszcze na pewno dwa pytania od moich widzów, których pani na pewno nie wie, więc <laughs> się udało.
Dobrze, dobrze, czekam, zapraszam.
Drugie pytanie jest właśnie od sześcioletniej mojej fanki, która też jest pani fan, fanką wielką. Już nie mogła się dzisiaj doczekać i chyba już dołączyła na czacie, jak widzę. Skąd wzięła się pani pasja do pisania książek?
To właściwie nie jest pasja. Czasami pewne rzeczy dzieją się jakoś tak poza nami. Mówimy, że przypadkiem, chociaż niektórzy też znowu twierdzą, że przypadków takich nie ma, że, że wszystko, co robimy, jest gdzieś tam zapisane albo przemyślane, albo wynika z naszej podświadomości. Ale ja nie planowałam pisania książek. Zresztą mój zawód zasadniczy jest zupełnie inny, bo jestem lekarzem, neurologiem, ale to, że napisałam w ogóle cokolwiek, wzięło się z takiej chęci opowiedzenia moim dzieciom o, o naszych korzeniach, o mojej rodzinie, o tej bułgarskiej części, bo moja mama jest Bułgarką i ja z tym krajem też jestem bardzo związana. I bardzo chciałam moim dzieciom przybliżyć ten kraj, jego mieszkańców, naszą rodzinę, opowiedzieć trochę o naszych przodkach, o tym, jak tam teraz jest w Bułgarii, opowiedzieć im, jak one były małe i pewnie tego nie pamiętają, ale jak jeździliśmy właśnie tam na wakacje i co się takiego zdarzyło, o miejscach, które wtedy odwiedzaliśmy i które warto odwiedzić. I zrobiłam to, wydaje się, na tyle dobrze i ciekawie, że, że jedno z wydawnictw zainteresowało się właśnie tą książką i zdecydowało się ją wydać. A później pojawiły się następne, również dla dzieci. Kolejna dla moich małych pacjentów, o małce, która spadła z drzewa. I ta książeczka dała mi bardzo wiele satysfakcji. A później napisałam książkę, której bohaterami już były moje własne dzieci, czyli Julek i Maja w labiryncie, a ponieważ tak bardzo się ona spodobała, to napisałam i drugą część Julek i Maja, Powrót do gry, a później zbliżały się święta Bożego Narodzenia, powstała trzecia część, Podróż w nieznane i czwarta, później Misja w, w czasie. I tak jakoś wyszło, że zaczęłam pisać książki już w większości dla dorosłych, bo najpierw powstały trzy moje powieści, Coraz mniej olśnień, Lady M i Lotnisko nad ziemią, a później miałam pomysł na epicką opowieść, na sagę. I tak powstało Stulecie Winnych, które dało mi ogromną popularność i między innymi możliwość rozmowy z tobą.
Jest mi bardzo miło, że w ogóle pani się dzisiaj zgodziła wystąpić na tym wywiadzie, bo na początku e, chciałam napisać do pani na Instagramie, ale pokazywało mi się, że w ogóle nie mogę napisać, więc zapisałam na Messengerze, bo panią na Facebooku też śledzę na bieżąco. No i tam od razu pani mi odpisała i byłam tak w szoku. No nie, to na pewno jest jakiś, e, e, jakiś tam taka grupa ludzi, którzy tam, pani też są różne grupy i myślałam, że to jest jakaś grupa, więc to na pewno jakiś fake, ale potem patrzę, nie, no to, to jest naprawdę osoba, którą właśnie szukam do następnego wywiadu i pani mi od razu odpisała, jak napisałam, więc byłam szczęśliwa. Od razu y, na, na sercu pojawiła mi się taka ciepłość, bo y, właśnie czytałam sobie, z kim będę miała następny wywiady i wyskoczyła mi pani, odpisała i byłam taka przeszczęśliwa, że aż skakałam po pokoju, tak powiedzieć mogę.
Bardzo, bardzo mi miło. Ja, ja się staram odpisywać wszystkim i, i, i mam wrażenie, że, że prowadząc sama te wszystkie profile, bo, bo tylko przy mojej stronie internetowej, na którą wszystkich bardzo zapraszam, ona nazywa się Albena Grabowska, pisana razem kropka p l. Tam można poczytać wszystko, bo na Facebooku i na, i na Instagramie są tylko te ostatnie wiadomości, wydarzenia, a wszystkie przeszłe gdzieś tam trzeba ich szukać, więc na stronie wszystko jest zgromadzone. I z reguły staram się i wszystkim i odpisać, i każdemu rozwiać jakieś jego wątpliwości. Bardzo dużo osób do mnie pisze ze sprawami mniej lub bardziej ważnymi. Natomiast zdaję sobie sprawę z tego, że to, co jest może dla mnie mniej istotne, dla kogoś może być zasadniczą kwestią, jeśli chodzi o mnie i o, i o moje książki. Także jeśli tylko dysponuję czasem, to, to, to chętnie go um, poświęcam.
Następne pytanko jest to też od tej samej Widzki. To już pani na pewno widziała to pytanko, bo ja już przesłałam przed wywiadem, w razie czego, żeby mogła się pani przygotować. Gdzie i kiedy mogliśmy spotkać panią w serialu Stulecie Winnych?
Ja wystąpiłam we wszystkich czterech sezonach serialu Stulecie Winnych. Jeśli chodzi o pierwszy sezon, to był to czwarty i piąty odcinek i tam gram taką damę z Brwinowa, gościa Stanisława Lilpopa, taką znamienitą mieszkankę mojego miasta, która zostaje zaproszona właśnie do niego na przyjęcie z okazji odzyskania niepodległości przez Polskę. I ta rola bardzo mi się spodobała. Ja w pierwszym sezonie nic nie mówiłam, dlatego później w drugim już poprosiłam o taką może jakąś krótką kwestię. I tam wystąpiłam w dwóch scenach. Zagrałam taką niezbyt sympatyczną klientkę kawiarni, która prosi o kawę, która się niecierpliwi, że jej nie dostaje. I też która jest świadkiem tego, że, że, że ciężarna żona jednego z bohaterów, Michała, który później zostanie mężem Ani, czuje się słabo i trzeba ją odprowadzić do, do domu. W trzecim sezonie też zagrałam siebie poniekąd, tak jak w pierwszym, bo zagrałam wykładowczynię na Uniwersytecie Medycznym, na Akademii Medycznej, która prowadzi wykład akurat związany z dziedziczeniem grup krwi. Jest to bardzo ważna scena, ponieważ taka scena uświadamia Ewie, jednej z bohaterek, że być może z jej pochodzeniem nie do końca jest coś w porządku. I tutaj było mi bardzo miło, ponieważ grałam w, w jednej z sal wykładowych Szpitala Dzieciątka Jezus na Lindleya, czyli miejscu, w którym ja również miałam wykłady i jako studentka, i jako wykładowca, więc to było bardzo miłe doświadczenie. W ostatnią sobotę też pojawiłam się na, na planie serialu Stulecie Winnych w czwartej części, w takiej zupełnie innej roli. Mam tam taką charakteryzację bardzo ciekawą, nawet ostatnie zdjęcie instagramowe jest właśnie w tej charakteryzacji. Jestem tak na pierwszy rzut oka nie do poznania, ale też i o to chodzi, bo, bo tak jak mówię, wystąpiłam we wszystkich czterech sezonach i tu była konieczność odmienienia mnie nieco na, na potrzeby serialu. Ja w ogóle muszę powiedzieć, ogromnie, ogromnie lubię te wystąpienia w serialu. Jestem bardzo szczęśliwa, kiedy mogę przyjść na, na plan, porozmawiać z reżyserem, poznać aktorów, popatrzeć nieco na ich warsztat pracy, zbliżyć się do tej magii kina, która, która jest takim bonusem dodatkowym dla mnie i, i, i taką nagrodą największą za, za moją twórczość.
Powiem pani szczerze, że w trzecim sezonie musiałam obejrzeć ta, ten odcinek, gdzie pani wystąpi, wystąpiła jako takie, że po prostu prowadziła lekcję, gdzie musiała powiedzieć też o swojej, na przykład o, gen, o grupach krwi. Jak ze stresu już, ze szczęścia już zapominam to, co miałam się nauczyć, ale teraz improwizuję właśnie w tym momencie i wtedy już na przykład oglądałam odcinek czwarty raz i dopiero zauważyłam, że to jest pani, bo na początku rozpoznać nie mogłam. Jak pani podeszła do Basi i powiedziała, że dobrze napisała egzamin lub tam był chyba egzamin raczej, no to dopiero wtedy zauważyłam, że to jest pani Ałbena. Tak to nie mogłam rozpoznać w ogóle.
No to bardzo się cieszę, bo ja bym nie chciała się wyróżniać w serialu, bo to by było troszeczkę tak na minus, prawda? Bo, bo też chciałam się bardzo wtopić w tło i, i być taką postacią z głębi właśnie tej, tej opowieści, więc bardzo dobrze, że mnie nie rozpoznałaś na, na pierwszy rzut oka.
Trzecie pytanie. Czy zdradzi pani coś z czwartego sezonu Stulecia Winnych, czy może jeszcze za, za wcześnie?
Jeszcze za wcześnie, nie zdradzę, powiem tylko, żeby może widzowie spróbowali obejrzeć sobie może dwa, trzy ostatnie odcinki trzeciego sezonu, żeby wejść w tę opowieść czwartego, ponieważ ona zaczyna się praktycznie od razu po zakończeniu trzeciego sezonu. I, i od razu mówię, że, że będą nowi aktorzy, ale też i, i, i spotkamy się ze starymi znajomymi, nowe wątki, zupełnie inne niż te, które znamy z książek, jeżeli, jeżeli są tutaj czytelnicy. I dobrze byłoby właśnie przypomnieć sobie, odświeżyć sobie trzeci tom, żeby zobaczyć, jakie te różnice są. No i oczywiście zawsze będę ciekawa, czy, czy akceptujecie te różnice, czy, czy, czy też chcielibyście, żeby książka była bardziej, żeby film był bardziej wierny. Z reguły mnie to najbardziej interesuje.
Czwarte pytanie, to jest też od sześcioletniej mojej fanki i pani również. Napisała to już bardzo jako pierwsza te pytanie było. Czy jest pani dumna ze swoich osiągnięć?
Oczywiście, że jestem dumna z moich osiągnięć. Ja w ogóle nie, nie, nie lubię takiego udawania, że, że, że kogoś nie interesują jego własne sukcesy. Ja akurat jestem osobą bardzo ciężko pracującą i, i, i bardzo poważnie podchodzę do wszystkiego, co robię. W związku z tym ten sukces jest dla mnie taką nagrodą. Też nie każdy, kto ciężko pracuje, ten sukces osiąga, więc tym bardziej się cieszę, że, że ja miałam szczęście i jestem bardzo dumna z tego, co, co zrobiłam i, i z tego, co osiągnęłam i z tego, że doszłam do, do tego własną ciężką pracą.
Tak, bo ja na przykład od początku panią śledzę, takie gwiazdy, które już prowadziłam wywiady, jak to też można zobaczyć, bo też y, prowadziłam swój pierwszy wywiad z, właśnie z bohaterką ze Stulecia Winnych, która będzie grała w czwartym sezonie. Y, nie zdradzała nam też wątku, ale zdradziła, że będzie robotnikiem, bo to właśnie y, można było u niej zobaczyć na profilu. Ale też y, powiedzmy śledzę panią na bieżąco na Facebooku i widzę też, jakie pani czasami y, robi też różne wywiady z, jak y, na przykład w bibliotece lub też opowiada ludziom o swoich y, książkach, to też widziałam i no i też czasami jak z-, uda mi się znaleźć coś na YouTubie, bo też ludzie to nagrywają, to też każdy odcinek sobie na spokojnie obejrzę, bo pani y, moim zdaniem super się wypowiada na swój temat i o książkach również.
Bardzo się cieszę, bardzo dziękuję.
Następne pytanie. Ile najczęściej pani spędza czasu na planie, na przykład charakteryzacja lub takie rzeczy?
A możesz powtórzyć jeszcze to pytanie, bo gdzieś mi zanikłaś i nie słyszałam całego.
Ile pani najczęściej spędza czasu na, pla- na planie, na przykład charakteryzacja?
O, ja nie mam aż tak długiej charakteryzacji. Niektórzy z aktorów, kiedy są bardzo postarzani, spędzają na planie kilka godzin nawet i podczas make-upu, i podczas robienia fryzury. U mnie tutaj było to krócej, godzinę czasu byłam malowana teraz do ostatnich zdjęć, wcześniej tak samo, tylko w pierwszym sezonie nieco dłużej, ponieważ tam chociaż nie byłam malowana, ponieważ bardzo starałam się zachować realia i nie było takich makijaży w, w, na początku dwudziestego wieku, ale fryzurę miałam taką bardzo skomplikowaną i miałam ją robioną z własnych włosów, bo mam długie, w związku z tym to troszeczkę trwało, ponad godzinę.
Tak, bo nam serialowa Andzia zdradziła, że no naprawdę czasami na fotelu nawet spędza trzy godziny, będzie spędzać na przykład w, w ostatnich odcinkach czwartego sezonu, to już zdradziła, a normalnie to spędza tak do dwóch, do nawet trzech godzin, żeby charakteryzacja się udała. Bo że na przykład ona jest młodą aktorką, no to trzeba było też ją postarzyć. To też długo trwa, bo są czasami nawet takie poduszki, jak nam zdradziła też na jej relacji, było pokazane, że ma jak przyczepione poduszki, nawet czasami z wodą też powiedziała kilka słów, to też było ciekawe, bo nie ukrywajmy, na relacji, jak ona jest na planie, to zawsze coś ciekawego można u niej zobaczyć.
To prawda.
A jak ktoś nie wie, to jest Barbara Wypych. Jak tak? <laughs> Następne pytanie. Który sezon Stulecia Winnych był Pani faworytem? Chyba że Pani ma trzy faworyty, bo ja mam trzy.
Trudno mi powiedzieć. Na pewno najwięcej ekscytacji wzbudził pierwszy sezon, bo był w ogóle pierwszy i, i, i pierwsza moja ekranizacja. I wtedy jeszcze no, wierzyłam tylko w to, że, że to będzie wielki sukces i miałam taką nadzieję i tak się stało. Więc na pewno przed pierwszym sezonem najbardziej się denerwowałam i emocjonowałam. Drugi też był bardzo piękny i bardzo trudny do zrealizowania, bo opisywaliśmy czasy wojny. Natomiast trzeci już pamiętałam pewne, pewne rzeczy i ze swojego absolutnie dzieciństwa, w związku z tym mogłam mogłam też troszkę bardziej jak widz śledzić i, i przypominać sobie różne fakty z mojego życia, nie tylko, nie tylko traktować ten serial jako ekranizację mojej książki.
Tak. Jak już y, pani te wspomniała, też bardzo często, y, jak patrzyłam, można było spotkać panią w pytaniu na śniadanie i y, na przykład były tam różne pytania i pani wystąpi, y, wystąpiła w quizie i również powiedziała kilka y, wtedy informacji o trzecim sezonie. To było przed ekranizacją trzeciego sezonu. Y, to też y, odpowiadałam na pytanka i wszystkie miałam dobrze, to powiem. To, to chyba od początku pierwszego odcinka myślałam, że pierwszego sezonu, pierwszego odcinka, że to będzie tylko jakiś długi film, który będzie trwał dwie godziny do trzech godzin, a tu się okazało, że to był serial co tydzień i byłam ciekawa następnych seriali, bo nie ukrywajmy, serial zaczął się wtedy, kiedy dzieci usiadły przed laptopy i nie zaczęło się lekcje online, tak powiem, to wtedy naprawdę z moimi koleżankami przeżywałyśmy nawet jeden odcinek trzy dni, bo po prostu nam się tak podobało. W trzecim sezonie, powiem, też również przeżywaliśmy to trzy dni. Obejrzałam chyba już przez całe lato nawet z pięć razy odcinki, bo tak nie było co robić czasami. A w drugim sezonie, powiem, e, chyba najbardziej podobały mi się ostatnie trzy odcinki, bo napierało to nawet wdech w piersiach, co się za chwilę stanie. E, no, czasami to no, nie można się doczekać tego, że trzeba ro- rok czekać na ekranizację, ale jak się dowiedzieliśmy, będziemy mogli zobaczyć czwarty sezon już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, co już trzymam kciuki, bo jest coraz bliżej, więc jak moi obserwujący czasami do mnie piszą, to też już nie mogą się doczekać.
No to cieszę.
Więc następne pytanko, jakie do Pani mamy, to czy Pani jako pisarka spotyka się Pani czasami z hejtem w internecie?
Nie, raczej nie. Ja mam to szczęście, że, że nie jestem osobą atakowaną, hejtowaną i, i mam nadzieję, że tak pozostanie, ponieważ ciężko mi sobie wyobrazić, żebym miała doświadczać y, jakiejś takiej bardzo złej energii i ataków na siebie. Zresztą uważam się w ogóle za osobę niekontrowersyjną i y, wydaje mi się, że, że nie przyczyniam się do tego, żeby, żeby ktoś mnie tak bardzo, bardzo nie lubił, żeby mi źle życzył. Ale czasami jak obserwuję osoby, które hejtu doświadczają, to też mi się wydaje, że nic nie zrobiły, żeby sobie zasłużyć na tak, na tak złe opinie. Zazdrość jest wszędzie i, i czasami bardzo ciężko zrozumieć, dlaczego, dlaczego ludzie tak reagują na, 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 na pewne sprawy. Nawet jeżeli ktoś popełni błąd, to też to moim zdaniem nie jest powód, żeby tak bardzo go atakować, żeby tak bardzo go starać się dodatkowo upokorzyć i pognębić jakąś swoją opinią.
Tak, jak widzę właśnie na czacie, Dawid Kamil trzy dwa pięć napisał, że Stulecie Winnych to pierwszy taki serial w Polsce, który bardzo przyciągał widzów. To prawda, bo w ostatnim odcinku trzeciego sezonu nawet przyciągnął on trzy i pół miliona widzów. To było po prostu wow, bo wtedy nawet każdy już siedział przed telewizorem nawet piętnaście minut przed, jak to pisali czasami do mnie. Bo nie ukrywajmy, wszyscy nie mogli się doczekać ostatniego odcinka, bo były już czasami wystawione przedpremierowe urywki tego serialu. Nawet ja czasami chciałam zdradzić mamie, ona, a ona jeszcze mówiła, nie, nie zdradzaj mi, a ja już byłam tak, nie mogłam się doczekać tego, tej niedzieli, że po prostu czasami to nawet ze szczęścia trzeba było czekać i nawet w ostatnim odcinku, jak już Mania musiała dowiedzieć się prawdy, że jednak Paweł żyje, no to chyba już każdy płakał przed telewizorami, więc...
No, to prawda, to były bardzo wzruszające sceny i, i ja też byłam wzruszona.
A pani jako e, autorka książki, e, to czasami pani ogląda własne, e, znaczy właśnie, właśnie ten serial, trzy sezony pani oglądnęła, czy może e, nie?
No ale jak to miałabym nie oglądać własnego serialu? Oczywiście, że obejrzałam. Tak się akurat złożyło, że pierwszy sezon miałam okazję oglądać wcześniej, jeszcze jak był wyprodukowany, jeszcze zanim była oficjalna emisja. Natomiast już przy drugim i trzecim była pandemia, w związku z czym oglądałam jak wszyscy inni widzowie w niedzielne wieczory i bardzo, bardzo czekałam na te odcinki, chociaż znałam wcześniej scenariusze.
Tak, właśnie te pytanie zadałam przez to, czy pani ogląda własną produkcję, ponieważ niektórzy właśnie aktorzy ze Stulecia Winnych albo lub inni aktorzy w ogóle z ekranów telewizyjnych nie oglądają swojej pracy, którą włożyli w telewizji, więc też czasami właśnie takie pytanie się pojawia. A następne pytanko jest też od tej samej Wicki, która napisała bodajże wczoraj, ale te pytanie już było na początku, więc ostatnie pytanko już w dzisiejszym spotkaniu. Która z Pani książek była Pani faworytem?
Znaczy ja lubię wszystkie moje książki. Bardzo jestem przywiązana do Stulecia Winnych, bo z jednej strony to stulecie dało mi taki sukces i rozpoznawalność, ale też i bardzo lubię tych bohaterów, lubię do nich wracać. Natomiast bardzo lubię taką swoją książkę Coraz mniej olśnień. Jest to powieść obyczajowa, która rozgrywa się współcześnie w Warszawie. Mówi o takiej relacji między matką a, a córką, o trudnej bardzo relacji, o trudnych takich doświadczeniach macierzyństwa i, i, i bycia córką. I bardzo, bardzo lubię tę książkę. Teraz ukazało się jej kolejne wydanie w, w wznowionej takiej szacie graficznej. I też mam nadzieję, że, że kiedyś być może którąś z moich powieści współczesnych zobaczymy na ekranie.
Jak już wczoraj też na swoim live'ie z widzami, właśnie tam zadawali pytanka właśnie do pani i mam je tutaj napisane, to już chyba wszystkie były. Oraz y, wczoraj nawet rozmawiałam o tym, że te książki, które tutaj ze sobą mam, y, to wczoraj nawet też pokazywałam i oglądaliśmy też drzewo, które jest z tyłu książki. Y, na przykład na przyszłość swoim dzieciom albo jako babcia też swoim wnukom, swoim dzieciom dam tą książkę, żeby przeczytali i poczuli też, jak w tamtych czasach byli, było, ponieważ teraz ma się na przykład zmienić, nasze książki się już na przykład zmieniły, bo jest już teraźniejszość.
Bardzo miło.
Na przykład epidemię już mam w swojej książce historycznej w szkole, więc wszystko może się zmienić i lepiej mieć to w takiej książce, co pani napisała i będzie to prościej do przekazania swoim dzieciom, więc to też jest na plus.
Bardzo mi miło.
I już y, koniec tego wywiadu. Bardzo chciałabym pani podziękować, że w ogóle pani się zgodziła na ten wywiad. Bardzo się cieszyłam, jak już wspomniałam na początku.
Ja bardzo dziękuję.
No i y, co tu więcej mówić, jestem przeszczęśliwa, że mogłam panią gościć i mam nadzieję, że będziemy mogli taki wywiad jeszcze zrobić świąteczny, jak się uda.
Myślę, myślę, że tak. Ja bardzo dziękuję za zaproszenie, za pytania, za, za przyjęcie i, i też mam nadzieję, że to nie nasza ostatnia rozmowa.
To miłego dnia życzę i wszystkim widzom, którzy dzisiaj tutaj oglądali nas.
Ja również.
Oczywiście, jakbyście mogli, to dawajcie serduszka dla pani Ałbeny i po prostu życzę wszystkim dzisiaj miłego dnia, wieczoru, bo to za chwilę już wieczór. Dziękujemy za serduszka, jak tutaj lecą, u mnie widać. No i po prostu życzę pani miłego dnia i do widzenia.
Ja również i dziękuję bardzo. Do widzenia.